Cześć kochani, witajcie moi drodzy na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Oczywiście dziękuję Wam na samym wstępie za Wasze lajki, subskrypcje, udostępnienia i wyświetlenia kanału, za Wasze cudowne komentarze, podziękowania i opinie. Również witam serdecznie wszystkich nowych widzów, nowych słuchaczy, nowych subskrybentów. Cieszę się, że dołączyłeś do tego kanału. Witam również ciepło i serdecznie wszystkich stałych widzów, stałych słuchaczy, stałych subskrybentów. Cieszę się, że powracasz. Dzisiaj, kochani, przychodzę do Was z czytankiem miesięcznym na lipiec. Zobaczymy, co tu najważniejszego na poszczególne cztery tygodnie, na cały miesiąc oczywiście. A do tego czytanka zapraszam osoby spod znaku lwa. Także nie, nie przedłużając, kochani, co tu dla Was najważniejszego na poszczególne cztery tygodnie. Także poproszę o informację dla lwa na pierwszy tydzień lipca. Dziękuję. Na drugi tydzień lipca dla lwa poproszę jeszcze o informację. Drugi tydzień lipca. O, dziękuję. Ognista energia, kochani. Wasza energia. Trzeci tydzień. Trzeci tydzień lipca dla lwa. I czwarty. Ok. Dobra. W pierwszym tygodniu pojawia mi się tutaj, kochani, jakieś wsparcie dla kogoś lub dla Was, od kogoś. Możliwe, że tu będą jakieś problemy, kochani, ze zdrowiem, z chodzeniem czyimś, z czyimiś nogami. Gdzieś tu będzie potrzebowało czegoś wsparcia, ale nie musi oczywiście być, tak? W drugim tygodniu pojawia mi się ognista energia wasza poprzez jakieś działanie w związku z kimś lub czymś. W czwartym tygodniu, kochani, władza absolutna. Również energia tutaj działania i energii. No i na koniec, kochani, czwarty tydzień, dużo przyjemności na tle związków uczuciowych, tak? Zobaczymy sobie, co tu jeszcze. Dopowiemy sobie te, te cztery tygodnie, ok? O co tutaj chodzi w tym pierwszym tygodniu i z tym wsparciem, kochani, dla Was? O co tutaj chodzi z tym wsparciem? Ok, dziękuję. Możliwe, że osoba z podznaku bliźniąt będzie potrzebowała Waszego wsparcia lub to Wy będziecie potrzebować wsparcia od, od, od osoby z podznaku bliźniąt. Natomiast z tym ogniem, kochani, tu jest jakiś zazdrośnik. Jakaś energia zazdrośnika, kochani, ognista. Ktoś coś planuje, być może ktoś chce coś, kochani, podpalić lub ktoś chce spalić jakieś... Hmm, słyszę grunt czyjś, tak? Pod nogami.
W trzecim tygodniu, kochani, władza absolutna. Możliwe, że tutaj przejawi się jakiś trygon powietrza, czyli bliźnięta waga lub wodnik ponownie. Ponownie bliźnięta. Tutaj będzie dużo myślenia, dużo komunikacji, dużo aktywności społecznej w związku z kimś lub z jakąś sytuacją, aby tutaj tą władzę absolutną, kochani, przejąć, tak? Również nawołanie, aby przebywać dużo na świeżym powietrzu. No dobra, i co tutaj jeszcze? Także tutaj będą, kochani, słyszę jakieś intrygi z trygonem powietrza. I być może czekają Cię, drogi lwie, przyjemności ósmego sierpnia lub z osobą urodzoną w sierpniu, lub ósmego dnia miesiąca, lub ósmego sierpnia, lub z numerologii osiem, tak? Możesz się dowiedzieć jakiejś ukrytej prawdy, co sprawi Tobie przyjemność jakąś. No dobrze, kochani, co tu dla Was najważniejszego w takim razie na lipiec? Co najważniejszego na lipiec dla zodiakalnego lwa? No, zmierzasz ku drodze do oświecenia, drogi lwie. Co w bliskim otoczeniu? Co w pracy i finansach? Dziękuję. Co w miłości i uczuciach? Co jest przed Tobą ukryte? Ok, dziękuję. I co do Ciebie zmierza? Ok. Najważniejsze w lipcu będzie dla Ciebie, kocha, drogi lwie, yy, droga do oświecenia. Natomiast w bliskim otoczeniu coś się zakańcza. Możesz dowiedzieć się o czyjejś e, śmierci. O co tutaj chodzi? Śmierć lub zakończenie, tak? Czegoś, jakiegoś etapu, jakiegoś cyklu, jakiejś sytuacji. Być może jakiejś znajomości. Możliwe, że przyjdzie do Ciebie jakiś młody mężczyzna, postać mundurowa, ciemny blondyn, około dwudziestu pięciu lat, ale nie musi być. Oczywiście może być starszy. To jest trygonu, kochani, ziemi, byk, panna, koziorożec. Ale tu jest też informacja, że opatrzność nad Tobą czuwa, tak? Że nie masz się niczym przejmować, ponieważ dla Ciebie jest los pełen szczęścia i obfitości. Co tu jeszcze? Możliwe też, że yy, zaczynasz aktywować swoje trzecie oko, drogi lwie. No i ponownie, kochani, drugi mężczyzna.
Odczuwam to, jakby zakończyła się, kochani, jakaś relacja uczuciowa, uczuciowa. Jakby odchodził jakiś mężczyzna mundurowy, ale opatrzność zsyła tobie mężczyznę z trygonu wody, rak, skorpion i ryby. Ktoś, kto jest hojny, dobrotliwy, ktoś, kto jest postacią e, kawalera, około czterdziestu pięciu lat. Tak to tutaj, kochani, odczuwam. Odchodzi jakiś mężczyzna, ale nie odczuwam tego, żeby tutaj odchodził na drugi świat, tak? W bliskim otoczeniu. Chociaż też może być oczywiście, ponieważ to postać mundurowa, być może pełni jakąś służbę w wojsku lub gdzie indziej, gdzie, gdzie pracuje tutaj jako postać mundurowa. To już dopasujcie, kochani, do siebie, tak? Ten mężczyzna może być z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Możliwe też, że od trygonu, kochani, powietrza, bliźnięta, waga i wolnik otrzymacie właśnie jakąś informację bardzo dobrą, bardzo, bardzo pozytywną dla, dla Was. Być może zakończy się jakaś, słyszę, walka między dwoma mężczyznami. No dopasujcie sobie do siebie, ok? Dobrze, praca i finanse. Tu jest, kochani, dużo balansu, dużo spokoju, dużo harmonii, równowagi. Aczkolwiek y, może się pojawić osoba, przez którą tutaj jakieś sytuacje się wymkną spod kontroli. Może to być ktoś z waszego trygonu ognistego, kochani. Osoba, która będzie chciała coś definitywnie zakończyć. Być może, że w związku z jakimiś, z jakimiś finansami zakończy się jakieś małżeństwo, jakiś związek małżeński. Coś z trygonem, kochani, wody, rak, skorpion i ryby, ale oczywiście nie musi być. Tutaj prawdopodobnie dojdzie do jakiejś ważnej, istotnej rozmowy na gruncie relacji uczuciowej. Możliwe, że ta sytuacja będzie dotyczyła właśnie finansów, tak? Coś, coś komuś będzie musiał, kochani, powiedzieć, wyznać. Możliwe też, że zakończają dla Ciebie się, drogi lwie, jakieś problemy finansowe, że następuje harmonia, spokój, równowaga, ogólny balans na, na gruncie finansowym, tak? Bo pokazuje się, że tu jest wszystko jakby okej. Szczęśliwe małżeństwo i koniec kłopotów, tak? Powodzenie wszelkie. Jest tutaj jakby opanowanie nad pewnego rodzaju sytuacją, która być może jakiś czas temu wymykała Tobie się spod kontroli. To się zakańcza. No dobrze, kochani, miłość i uczucia, oczyszczenie i bezpieczeństwo. No prawdopodobnie jest to związane też z tą sytuacją finansową. Nie ma konfliktów, nie ma kłótni, nie ma, yy, nie ma obaw, tak? O swój dalszy los. Możliwe, że przyjdzie do Ciebie jakaś sytuacja, jakaś propozycja nawet, drogi lwie, odnośnie jakiejś dodatkowej pracy, coś, co będzie pochodziło z natury, dodatkowe źródło dochodu z natury. Być może, że właśnie to zakończy tutaj jakieś Twoje problemy finansowe.
Ale jest też informacja, by nie liczyć na spadek po kimś. Być może po kimś z trygonu twojego, znowu, kochani, ognista energia. Możliwe, że to jakieś dwie kobiety, kochani, będą o coś rywalizować, o coś walczyć, na coś oczekiwać, na jakiś spadek, na jakąś informację od jakiegoś towarzyskiego mężczyzny. Blondynka i brunetka, kochani, mogą być, ale nie muszą oczywiście, tak? Tutaj ktoś liczy, kochani, ewidentnie na jakiś finansowy sukces. Możliwe, że odejdzie, kochani, jakiś starszy mężczyzna, postać, postać jakiegoś wdowca. To może być twój ojciec, twój dziadek, ale nie musi być, tak? Okej, co jest ukryte? No pewnego rodzaju frustracja i impulsywność, tłumisz sobie emocje, tłumisz sobie, słyszę, wybuch, kochani, tak? Prawdopodobnie z tego powodu przekładasz jakąś podróż, która była zaplanowana. Możliwe, że jakaś podróż romantyczna. I tu jest oczekiwanie, cały czas oczekiwanie, kochani, na jakiś spadek, na jakiś dom, pieniądze, samochód. Tryb oczekiwania. Jakąś istotną rolę może przy-, przynieść w Twoim życiu postać mężczyzny z trygonu powietrza. Bliźnięta waga i wodnik, mężczyzna około pięćdziesięciu lat, trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu lat. Ktoś, kto może na stanowisku być, kochani, jakimś urzędowym, coś, coś tu będzie do wyjaśnienia z jakimś mężczyzną, prawdopodobnie na gruncie jakichś dokumentów. To jest przed Tobą jeszcze ukryte. Co do Ciebie zmierza? Jakiś pomysł, kochani, jakaś idea, jakiejś sytuacji, jakiegoś problemu słyszę, aby coś rozwiązać, jakiś problem. Być może podpowie tutaj ktoś Tobie, kto mieszka za granicą, kto jest obcokrajowcem, ktoś, postać dobrze sytuowana. I ponownie z trygonu, kochani, powietrza, czyli bliźnięta waga i wodnik. W tą sytuację może być zamieszana jakaś młoda blondynka, kochająca, łagodna. Tutaj ktoś coś może, kochani, specjalnie opóźniać.
Możliwe, że jakaś kobieta z trygonu wody oczekuje na jakąś, na jakiś rozwój sytuacji lub na ciebie, drogi lwie. A tu są jakieś opóźnienia. Być może, że ty jesteś czymś zablokowany lub zablokowana, bo jest tutaj twoja energia. Sam jesteś w zawieszeniu, tak? Na ten moment. Oczekujesz prawdopodobnie na jakąś wiadomość, na jakiś list. Związany z jakimś starszym mężczyzną. Ponownie. No dobra, kochani, rozbudujemy sobie to. Zobaczymy, o co tutaj jeszcze może, kochani, chodzić. Co tu się jeszcze chce pokazać, jakie informacje dla Was istotne. I słyszę, kochani, w tle krakanie wron. Czyli dowiecie się o czymś prawdopodobnie, tak? Karty mi tu uciekają. Momencik. Uciekły mi tu, kochani, dwie karty, a na początek wypadło mi przerobienie uczuć. Coś na gruncie, kochani, energii domu dwunastego. Ktoś tu Was prawdopodobnie oczerniał w jakiejś, lub oczernia w jakiejś sytuacji. Ktoś coś utrudnia specjalnie, żeby Wam zrobić na złość pod górkę. Tu jest nawołanie, aby zachować wiarę, tak? Ktoś tu ma jakieś ukryte tendencje do jakiejś złośliwości, do jakiegoś uprzykrzenia komuś, kochani, życia. To mogą być twoi przyjaciele lub osoby, których traktowałeś lub traktujesz jako przyjaciół. Ktoś tutaj może twierdzić, że zrobi coś dla twojego dobra. Ale to nie jest, to nie jest coś, co wzbudza w, to, w tobie, co wzbudza tobie, w tobie spokój. To, ta, ta sytuacja wzbudza w tobie lęk, ponieważ przytłacza cię ilość kłopotów i problemów z tą sytuacją i z tymi osobami, kochani, związanych. Czegoś tu jest za dużo. Bardzo negatywna energia. Ktoś tobie coś na siłę wmawia. Jest nawołanie, abyś działał, działała jak lider. Słuchaj własnego wnętrza, swo- swojego głosu. Nie podporządkowywuj się, tak? Przyjmij, przyjmij pełną odpowiedzialność za wszelkie swoje decyzje i działania. Ktoś tu słyszę, chce tobą manipulować. W ten sposób ci uprzykrzyć życie.
Musisz znaleźć jako na coś jakiś odpowiedni sposób. Być może tutaj trzeba się otworzyć na jakieś nowe pomysły i pozostać w swojej własnej uczciwości, tak? Zostać liderem, ponownie, kochani, przejąć prowadzenie nad tą sytuacją, nad własnym życiem, nad własnym losem. Nie daj sobą sterować. Możliwe, że masz w swoim umiejscowieniu znak ryb lub osobę w swoim otoczeniu z poznaku ryb. Ktoś, kto być może tłumaczy tobie, że najlepiej zaufać swojej wewnętrznej wiedzy, swojemu wewnętrznemu głosowi. Z tego wynikają najlepsze decyzje, tak? Z intuicji, kochani. Ktoś tutaj ci może złożyć jakąś uczciwą ofertę. Na poziomie domu siódmego może tutaj chodzić o jakieś wsparcie, możliwe, że nawet o kwestie uczuciowe, kochani, lub ogólnie współpraca z innymi ludźmi, tak? Ale jednak mam potwierdzenie, że chodzi o miłość i energia domu dziewiątego. Tu jest nawołanie o, o podróż w głąb swojego umysłu. O dogłębną, kochani, analizę. Może po prostu coś musisz, drogi lwie, zrobić z rozmachem. Coś, co być może już kiedyś zrobiłeś w przeszłości, co przyniosło jakieś efekty pozytywne. Lub musisz coś zrobić z rozmachem, aby zakończyć swoją przeszłość. Aby zakończyć możliwość manipulacji tobą przez inne osoby. Miej wiarę i nie przepraszaj za coś, za co nie powinieneś. Nie przepraszaj za to, że jesteś na tym świecie, tak? Że ktoś cię zadręcza, że ktoś cię dręczy. Miej odwagę, ale zachowaj również cierpliwość, aby móc transformować. Jest brak uwolnienia, kochani. Powraca mi ta energia. Przed chwilą inne zdanie miał to samo, chyba rak. No nie dokładnie to samo, ale bardzo podobna energia. Energia, kochani, stłamszenia, przytłoczenia. Tu jest coś, kochani, na gruncie rodziny. Być może jakieś problemy, kochani, z rodzicami, być może problemy z dziedziczeniem po rodzicach, jakiegoś spadku, jakiegoś majątku.
Ktoś tutaj chce się Was pozbyć w związku z jakąś sytuacją. I ponownie, kochani, pomysł, idea. Musisz coś wymyśleć w tej sytuacji. Energia domu trzeciego. Coś tutaj jest, kochani, na gruncie rodzeństwa. I patrzcie, wypadły mi trzy karty. Być może chodzi o jakieś trzy osoby. O kogoś, kto... lub o ciebie, drogi lwie, kto nie poradził sobie ze swoimi traumami, lękami. Tu jest potrzeba wybaczenia czegoś. Należy podjąć jakieś ryzyko w związku z jakąś sytuacją bądź osobą, aby móc coś celebrować. Tu jest coś prawdopodobnie związanego, kochani, z czyimś zdrowiem. Być może ktoś opiekował lub będzie się opiekować kimś na cały etat. Ktoś tutaj będzie wymagać, no to to było na początku, kochani, tak? Wsparcie. Być może chodzi o zodiakalne bliźnięta, ale no nie musi być, tak? Być może słyszę słowo zazdrość, być może wasze rodzeństwo jest zazdrosne, że akurat twój rodzic wybrał ciebie do pełnienia opieki nad, nad nim. Może chodzi o zodiakalnego raka. Być może twój rodzic lub ktoś, kto wymaga od ciebie jakiejś twojej opieki lub ty od kogoś jakiejś opieki też możesz oczywiście wymagać. Wybrał ciebie, ponieważ wie, że twoje uczucia są szczere, są nieinteresowne, bezinteresowne. Możliwe, że w tym konflikcie może być osoba z podznaku barana z tobą lub od barana dowiesz się jakiejś prawdy, która da tobie możliwość uzdrowienia. No dobrze, drogie lwy, jeżeli czujecie, że jest to wasze lub może być wasze, dajcie proszę znać w komentarzu, czy to z wami rezonuje, czy nie. Jeżeli nie, zostawcie proszę dla kogoś innego. A ja na dzisiaj wam, kochani, dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!